Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie tak na kwaśno, to znaczy się na kwaśno, będzie kwaśnica. Nie wiem, czy to będzie oryginalna, góralska, w każdym bądź razie będzie moja i będzie naprawdę pyszna. Zrobimy ją na bazie takich swojskich wędzonek. Mam tutaj kości od schabu, mam boczek. Zobaczcie, taki przykopcony, aromatyczny, pachnący. Dodam później trochę kiełbasy, też takiej swojskiej, uwędzonej. I to wszystko razem obgotujemy, podgotujemy i będziemy się delektować tą wspaniałą zupą. Dobra, ale najpierw tak. Musimy podzielić na mniejsze części trochę kości. Jak już wspomniałem, kości to są ze schabu. Mogą być również żeberka. I wrzucam do garnka, w którym mam 2 litry wody w tej chwili. I tutaj trochę na dolewkę w razie, jakby to się wszystko za gęste zrobiło. Myślę, że dodam jeszcze kawałek. Pamiętajmy, że zaczynamy gotować od zimnej wody. Do tego dorzucę jeszcze dwie przypalone, też na gazówce, cebule. 2 liście laurowe. Kilka ziaren ziela angielskiego, dodam 3 sztuki. Namoczyłem kilka suszonych prawdziwków, które również dodam od razu do mojej zupy. Niech to się wszystko fajnie ugotuje, będzie mięciutkie i bardzo aromatyczne. Grzyby podniosą, podkręcą nam fajnie smak. Wrzucę kilka ziaren jeszcze nieroztartego czarnego pieprzu. Soli w tej chwili nie daję, dlatego że kości są wędzone, są słone. No i później jeszcze kiszona kapusta, której nie odciskałem, bo ja lubię, jak jest kwaśno, a nie mdło. A więc do zobaczenia za chwilę, bo to się musi gotować około godziny czasu. Wywar nam się gotuje, ale my czasu marnować nie będziemy, ponieważ musimy sobie przygotować kilka kolejnych produktów, a mianowicie pokroję w kostkę trochę wędzonego boczku i kilka plasterków kiełbasy, którą później podsmażymy na patelni razem z cebulą i dodamy do naszej kwaśnicy.
Jak widzicie, odcinam skórkę, ale jej nie wyrzucam. Ją od razu dodaję do wywaru. Tu się nic nie może zmarnować, a w takiej wędzonej skórce jest najwięcej aromatu. Rozgrzewam patelnię, na którą wleję troszeczkę oleju, nie za dużo. Wędzonki niech się podsmażają, ja obiorę jedną średnią cebulę, pokroję ją w kostkę. To będzie taka kwaśnica na bogato. Kiełbasa z cebulą podsmażone. Zobaczcie, jak one wyglądają. Pięknie rumiane. I niech to sobie czeka. A ja w tym czasie przygotuję warzywa. A mianowicie marchewka, pietruszka i kilka ziemniaków. Marchewkę wrzucę teraz od razu. Niech się wygotuje, niech ten aromat przejdzie do naszej kwaśnicy, a ziemniaki wrzucimy, jak już mięso, jak już te kości będą miękkie. Warzywa w garnku, ja sobie pokroję ziemniaki. Ziemniaki będę kroił w taką niewielką kostkę, taką jak do zupy. Ziemniaki mam pokrojone, ale również na razie czekam. Teraz poszatkuję sobie, czy posiekam drobno kapustę. Pamiętajmy, ja kapusty nie odciskam. A Państwo, jak uważacie, można odcisnąć, dodać do zupy, a na koniec spróbować. Jeżeli będzie za mało kwaśna, wtedy ten sok dolewamy z powrotem. Bardzo drobno kapusty siekał nie będę. Uwielbiam taką domową, kiszoną kapustę.
To jest po prostu coś wspaniałego. Po mniej więcej godzinie czasu mięso jest już prawie miękkie, więc śmiało możemy teraz dodać ziemniaki. Jak widzicie, zupa zrobiła się dość gęsta, więc doleję trochę wody. Kapustę wrzucimy za jakieś 20 minut. Ziemniaki są już miękkie, więc czas na kapustę. Myślę, że kapusty wystarczy. Teraz dorzucę moje wędzonki podsmażone razem z cebulą. Trochę podrasuję ją świeżo roztartym pieprzem. Uwielbiam to. Uwielbiam, jak zupa jest porządnie przyprawiona. Majeranek dam dopiero w momencie, kiedy kapusta już będzie miękka. To minie mniej więcej pół godziny. No i ja zasmażki robił nie będę, bo ja nie lubię, jakby to powiedzieć, kwaśnicy, jak ona jest taka, wiecie, mączna i zawiesista. Ja lubię taką właśnie rzadkawą zupę, którą mogę sobie, wiecie, pochlipać. Dobra, to to na razie zostawiamy. Tak delikatnie pod przykryciem. I gotujemy 30 minut. Tak mniej więcej. Musimy sprawdzić, czy kapusta jest już miękka. Musimy dodać majeranek. Majeranek, który rozetrę w dłoniach. Nadam mu więcej aromatu. Wydobędę aromat. Przykryję i czekam 2 minuty i podajemy. Próbujmy tej dobroci, bo tak to mogę nazwać. To jest coś wspaniałego. Tym razem wziąłem sobie taboret, bo do takiej zupy to warto przysiąść.
Jest po prostu wspaniała. Ale pychota. Skusiłbym się do stwierdzenia, że ta zupa może uratować nam życie po udanej imprezie. A te kostki takie mięciutkie. Mięso samo od nich odchodzi. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego. Zajęło mi to raptem 2 godziny. Ja mam taki gar kwaśnicy.